Cześć, z tej strony LEGO Hero Polska. Dzisiaj pokażę Wam moją budowlę na HotMocChallenge. Zapraszam Was do oglądania. Budowlę nazwałem Pościg na Kashyyyku. Dzieje się ona w czasach Imperium. Chciałem ją z początku zrobić w czasach Wojen Klonów, ale już Klockopedia zrobił Wojny Klonów, Bitwę o Kashyyyk, więc ja zrobiłem z czasów Imperium. Zaczniemy od góry. Mamy tutaj jakieś takie mniejsze drzewko. Tutaj taki mały szczegół, że położyłem klo-, hełm klona. No i mamy biegnących szturmowców. Ich może na chwilę zdejmę, żeby lepiej się przyjrzeć budowli. Mam tutaj jakieś kamyczki. Dużo roślin. Te chyba są le- z LEGO Extra. Nie jestem pewien, czy to się czytało LEGO Extra. Możecie mnie poprawić w sumie w komentarzach. Mamy tu jeszcze jeden taki liść. Dwie takie roślinki. Jedna taka. No i parę kamieni. Dalej mamy tutaj takie miejsce. Tutaj jest ścieżka wyrobiona przez szturmowców. I mamy takie drzewko. Na drzewku widzimy unoszącego się Boba Fetta. Ogólnie zdjęcie Boba Fetta możecie znaleźć na moim Instagramie. Jako broń posiada on swój taki blaster. Nie jest on od firmy LEGO, ale wygląda bardzo fajnie. To się właśnie trzyma w tym jednym klocku. No i w sumie jednym z moich problemów był taki trochę brak yy, brązowych klocków, bo u podstaw to wygląda tak trochę średnio i nie jest to zbyt stabilne. Dobra. Zostawmy szturmowców. Szturmowców dałem tutaj tych z dwa tysiące bodajże piętnastego, ponieważ tamtego nowszego miałem tylko jednego z zestawu Ucieczka Gwiazdy Śmierci, więc użyłem tych. No i na samym początku mam jeszcze postacie, które... No to jest pościg na Kashyyyku, no to ktoś musi uciekać. Mamy jakiegoś rebelianta z zwykłym blasterem. I mamy Łukiego z zestawu rocznicowego A T R T Walker, Clone Scout Walker z takim podłużnym blasterem. No i to tyle co do mocka. Jeszcze pokażę Wam jedno takie całe ujęcie. No i tak, nominuję, nominuję, w sumie każdego, tak jak mnie nominowali, czyli każdego, kto ogląda ten film. Naprawdę nikogo z takich większych youtuberów nie nominuję, bo raczej nikt takich nie ogląda. Ewentualnie jakby to jakimś przypadkiem oglądał, to Lloyd Malina.
No i tak się prezentuje ten odcinek, mocek. Napiszcie w komentarzu, czy wam się spodobał. A ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka i na razie.